Co ty, Maciuś, tu schowałeś? O, wiewiórka do ciebie idzie, Maciuś. Wiewiórka Maciusia się nie boi. W ogóle się nie boi wiewiórka. Maciuś, patrzy, wiewiórka orzeszka wcina. Papa, wiewiórka, bam ci zrobię w łeb. Bobo, orzeszków nie masz już? Bobo, poproś mamy orzeszki.
Zaraz przyjdzie, nie ma. O, zobacz, już przyszło, już idzie.
Idą wiewiórki. Teraz Maciuś orzeszka daj. Orzeszka daj wiewiórce.
Orzeszka daj, Maciuś.
Wiewiórka chce am am.
Nie, daj jej.
Am am daj wiewiórce.
Daj jej, wiewiórce. Zobacz, ona przyszła do ciebie. Nie, nie wolno samemu, nie. Nie, fuj.
Tak, Bobo karmi wiewiórki.
A wiewiórce?
Jeden dla wiewiórki, jeden dla mnie.
Nie, do buzi, ble. Maciu, zobacz.